Czytanie z księgi proroka Izajasza. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne, niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdłałe, omdlałe. Powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynicę wód, a badyle w kryjówkach, gdzie legały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ni zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie. Ale tamtędy pójdą wyzwoleni, odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. Osiągną radość i szczęście. Ustąpi smutek i wzdychanie. Oto Słowo Boże.
Oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić. Będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy cześć Mu oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Oto Bóg przyjdzie.
Łaska i wierność spotkają się z sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Oto Bóg przyjdzie. Pan sam obdarzy szczęściem, a nasza ziemia wyda swój owoc. Przed nim będzie kroczyć sprawiedliwość, a śladami jego kroków zbawienie. Oto Bóg przyjdzie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Oto przyjdzie Król Pan ziemi i zdejmie z nas jarzmo niewoli. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, tak, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: Kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga?
Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: Co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, już wczoraj Pan Bóg przez usta proroka Barucha przemawiał do nas: podnieś swą głowę, podnieś się odwagi. Oto Bóg przychodzi, aby wyprostować twoje ścieżki, aby zasypać doły, aby wyrównać pagórki, abyś mógł dojść do Boga. A jednocześnie święty Paweł wołał do nas: modlę się, aby rosła nieustannie wasza miłość, aby rosło wasze poznanie, co lepsze, i abyście ostatecznie stali się czyści i bez zarzutu. Te dwie rzeczywistości, pierwszeństwo Bożej łaski i moja odpowiedź, to są klucze, które opisują misterium niepokalanego poczęcia Maryi i misterium niepokalanego poczęcia, które ma się w nas odbić, w nas zajaśnieć, w nas rozkwitnąć. I dzisiaj Pan Bóg kontynuuje to słowo znowu z księgi proroka Izajasza i mówi: odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg. On sam przychodzi, aby was zbawić. Bóg zadziała tak, jak mówi Izajasz, że pustynia rozkwitnie, że step stanie się ogrodem, że głusi będą słyszeć, niewidomi widzieć, a chromi będą podskakiwać. Ale jednocześnie mówi, ale też dołóż to, co zależy od ciebie, a więc pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe.
Pokrzepcie ręce, wzmocnijcie kolana. A więc weźmy się też do pracy, do modlitwy, do tego, aby do Boga się jeszcze bardziej zbliżyć. I wczoraj powiedziałem, że w misterium Niepokalanego Poczęcia widzimy najpierw Maryję, która jest świątynią całej Trójcy. Ale ojciec Stanisław mówi, że każdy z nas staje się mistyczną świątynią wtedy, kiedy pozwolimy napełnić się Panu Bogu i kiedy przyjmujemy chrzest. Wtedy On czyni z nas swoją umiłowaną, mistyczną świątynię. I On chce w tej świątyni przebywać. On chce tę świątynię wypełnić swoją chwałą. A więc chce, abym odłożył szaty smutku, a On mnie ubierze w szatę chwały, w tę świątynię Jego chwały, Jego miłości, Jego obecności. Dzisiaj pójdziemy kawałek dalej w tej wizji świętego ojca Stanisława na temat świątyni, którą jesteśmy. Mówi ojciec Stanisław, że ołtarz w naszej świątyni to nasze serce. I tak jak tu na ołtarzu czasem staje Najświętszy Sakrament, tak jak tutaj chleb i wino na tym ołtarzu stają się ciałem i krwią Chrystusa, tak Bóg chce przebywać w moim sercu. Chce całkowicie zająć moje serce dla siebie. Pismo Święte cytuje słowa Boga: Synu, oddaj mi swoje serce. I dzisiaj możemy pytać, do kogo dzisiaj należy moje serce? Czym jest wypełnione? Kiedy myślę o troskach lub o radościach, to co się dzieje w moim sercu? Jakie mam najgłębsze pragnienia? Jakie mam najgłębsze zranienia, niedosyty? Gdzie tam jest Pan Bóg? Ostatnio rozmawiałem ze znajomą panią, która zdawała kolejny egzamin z języka obcego i miała tam opowiedzieć, gdzie i kiedy chciałaby się znaleźć, gdyby dysponowała wehikułem czasu. I ona powiedziała, chciałabym się znaleźć w Ziemi Świętej w czasach Chrystusa, aby Go słuchać, aby Go zobaczyć. Zaskoczyła mnie. I pytam, a o co chciałaby pani zapytać Chrystusa? A ona mówi, nie potrzebuję pytać, chcę Mu towarzyszyć, chcę patrzeć na Niego, chcę za Nim iść i chcę słuchać tego, co On mówi. Chcę oglądać znaki, które On sprawiał. Zobaczcie, serce wypełnione Bogiem. Czym wypełnione jest moje serce? Ojciec Stanisław mówi, że na ołtarzu składana jest ofiara.
I kto zna koronkę do miłosierdzia Bożego, to wiemy, że tam padają słowa, że Bogu Ojcu ofiarujemy ciało i krew, duszę i bóstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa. To samo mówił ojciec Stanisław, że na ołtarzu mego serca najpierw mam ofiarowywać życie i śmierć, zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dalej mogę ofiarowywać życie Najświętszej Maryi Panny, jej oddanie Bogu, życie świętych, a dalej mam ofiarować siebie, moje oczy, uszy, moje myślenie, moje działanie, moje relacje, moje emocje, wszystko to, kim jestem i co posiadam, oddać Bogu na ołtarzu mego serca. A dalej mogę też myśleć o różnego rodzaju umartwieniach, wyrzeczeniach, jako o ofierze składanej Bogu. Ale to, co mówi ojciec Papczyński, ważne, aby ta ofiara była składana przez kapłana miłość. Mówi, cokolwiek dzieje się w świątyni, którą jestem, a nie jest z miłości, jest nieprawe i jest bluźniercze. On mówi, to ważne, aby wszystko, cokolwiek robimy, było z miłości i dla miłości. Przypominam tu sobie takie ośmioletnie dziecko, które w zeszłym roku przychodziło na roraty dzień w dzień. Kiedy pytałem, czemu nie byłaś wczoraj? Bo tata zaspał. Wszystko było jasne. Ona chciała być zawsze, ale nie zawsze tacie się udało. I pytam kiedyś, brała zawsze trzy obrazki. Mówię, Zosiu, dlaczego bierzesz trzy obrazki? Ona mówi, dla rodzeństwa. No ale mówię, oni nie wstają. No tak. To dlaczego, mówię, ty wstajesz, oni nie wstajesz, nie wstają, a ty bierzesz im obrazki. Ona patrzy tak na mnie i mówi, no jak to dlaczego? Z miłości. Zobaczcie, ojciec Papczyński mówi, że mogę czytać, mogę odpoczywać, mogę gotować zupę, cokolwiek. Ale ważne, żebym to robił z intencją. Z intencją, aby to było na chwałę Boga, aby to było z miłości i dla miłości, dla miłości Boga i dla miłości tych, wobec których to czynię. A więc zajmuję się moimi dziećmi albo moimi rodzicami, sprzedaję w sklepie, robię meble, naprawiam buty, ale aby to było z miłości, a nie tylko dlatego, że muszę zrobić, że muszę zarabiać.
Ołtarz mego serca, gdzie kapłan, którym ma być miłość, ofiarowuje Chrystusa, świętych i całe moje życie. Ofiarowuje to wszystko. Przed ołtarzem ma palić się kadzidło. I mówi ojciec Stanisław, kadzidłem jest nasza nieustanna modlitwa. Kiedy myślimy o modlitwie, patrząc na Pismo Święte, wiele jest oczywiście przykładów, ale wydaje mi się, że najbardziej takim odpowiednim, ważnym jest modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. On staje tam zatrwożony, wiedząc, że nadciąga męka i nadciąga śmierć. I mówi: Ojcze, oddal ode mnie kielich, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Poci się krwawym potem i drży. Jak czytamy w Ewangelii, kiedy przyszedł do ogrodu, poprosił uczniów, aby trwali z Nim na modlitwie, a więc aby Jego wspierali. Ale kiedy po godzinnej modlitwie wraca do nich, oni śpią. I wtedy mówi: czuwajcie nad sobą, już nie nade mną, bo Jezus już jest umocniony, ale mówi: czuwajcie nad sobą, abyście nie ulegli pokusie. Kiedy wraca po kolejnej godzinie, a oni śpią, już nic nie mówi, ale znów wraca na modlitwę. I kiedy tak po tych trzech powrotach, prawdopodobnie po trzech godzinach modlitwy, powraca, wychodzi naprzeciw Judaszowi i zdrajcom i jest gotów na mękę. Zobaczcie, modlitwa długa, ale nie przegadana. Modlitwa wcale nie nastrojowa, wcale nie w pokoju. Czasem ktoś mówi: wie ksiądz, ja się modlę, jak, jak mam ochotę, albo jak mnie nastrój najdzie, a najbardziej lubię się modlić, jak jestem sama, w jakimś takim odpowiednim miejscu, kiedy tak mnie wtedy dotyka Boża łaska. Zobaczcie, modlitwa Pana Jezusa jest dokładnie odwrotna. On drży, on nie ma siły i jego uczniowie śpią, a on się modli. Ale dzięki temu wychodzi naprzeciw trudności. Zobaczcie, ile razy mówimy: no wieczorem planowałem tę modlitwę, ale taki byłem skonany, że wszystko padło. Zobaczcie, właśnie wtedy mam chociaż tą resztką sił przywoływać mocy Boga, aby On mnie napełnił, aby to moje kadzidło przed ołtarzem płonęło cały czas, żebym następnego dnia mógł wstać i podjąć moje obowiązki, podjąć mój krzyż, podjąć to, co jest dla mnie trudne.
Dalej mówi ojciec Stanisław, że przed ołtarzem pali się lampa, która ma oświetlać świątynię. I mówi, tą lampą są przykazania Boga, dalej przykazania kościelne i przykazania, które stanowią państwa lub społeczności, o ile nie przeciwstawiają się przykazaniom Boga. Zobaczcie, dzisiaj czasem wszystko odwracamy, staje to na głowie. Kiedy mówimy, no nie możemy pójść za tym, czego Bóg chce, bo państwo, bo Unia, bo jakaś społeczność ustanowiła coś innego. Ojciec Papczyński mówi, to jest światło, które ma ci pomóc, abyś mógł dobrze żyć. Kiedy ogląda się na YouTubie czasem filmiki, jak ktoś wjeżdża pod prąd na autostradę. Widać jeden znak zakaz wjazdu, drugi znak zakaz wjazdu, trzeci, a on uparcie. Mówimy, no szalony, naraża swoje życie, naraża życie innych. Ojciec Papczyński pokazuje, że wtedy, kiedy nie szanujemy przykazań Boga, przykazań Kościoła, kiedy nie szanujemy Słowa Boga, tego, czego Bóg nas uczy, wtedy często postępujemy jak ten człowiek, który wjeżdża pod prąd na autostradę. I rzeczywiście narażamy swoje życie i życie innych ludzi. A więc dzisiaj mam siebie zapytać, jakie miejsce w moim życiu zajmuje Słowo Boga, jakie miejsce zajmują Jego przykazania, przykazania Kościoła, na ile traktuję je jako lampę, jako latarnię na morzu, a na ile myślę o nich tylko jako o uciemiężeniu, utrudnieniu, że to jakieś bezsensowne nakazy i zakazy, które chcą mi utrudnić życie. I wreszcie mówi ojciec Stanisław, oczywiście myśląc przede wszystkim o świątyni jerozolimskiej, że przed ołtarzem jest też siedmioramienny świecznik. I mówi, to oczywiście jest znak Ducha Świętego i Jego darów. Mówimy czasem, że wiek dwudziesty jest w Kościele, był w Kościele wiekiem Ducha Świętego. A jednak już ojciec Stanisław mówił wiele o Duchu Świętym. On mówił, kto ma Ducha Świętego, ma wszystko i niczego mu nie brakuje. A więc zachęcał do tego, aby przywoływać Ducha, aby przywoływać Jego mądrości, bym potrafił rozeznać, co jest dobre, a co złe. Abym przywoływał Ducha odwagi, męstwa, abym wybrał to, co dobre i abym w tym dobrym postępował. Dalej, abym przywoływał Ducha z Jego darem roztropności, rady, abym potrafił drugiemu człowiekowi wskazać drogę.
Zobaczcie, kiedy myślimy o niepokalanym poczęciu, to w momencie poczęcia Maryja została napełniona Duchem Świętym. A dalej, kiedy przyszedł anioł i powiedział, będziesz matką Syna Bożego, a ona powiedziała, niech mi się stanie, na nowo Duch Święty zstąpił na nią z mocą, także stała się matką Syna Bożego. Później w dzień Pięćdziesiątnicy razem z apostołami na nowo przyjęła Ducha Świętego. I zobaczcie, kiedy poszła do Elżbiety, wystarczyło, że powiedziała jej pozdrowienie, a Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Ojciec Stanisław mówi, że w każdej Eucharystii przychodzi do nas Duch Święty. Ale jednocześnie mówi, są znaki Ducha Świętego w tobie. To jest radość, pokój. Ale mówi najbardziej, znakiem Ducha Świętego we mnie jest pragnienie, by naśladować Jezusa Chrystusa, by się Go uchwycić, by pójść za Nim, aby całkowicie oddać Mu swoje życie. A mówi, znakami przeciwnymi Duchowi Świętemu jest nieprzebaczenie, jest zazdrość, jest nienawiść, gniew, kłótliwość. Mówi, jeśli to jest w tobie, to nie myśl, że jest w tobie Duch Święty. Kochani, papież Franciszek powiedział, że kto się nie modli do Boga, modli się do diabła. A święty ojciec Stanisław mówił, że świątynia, w której nie ma nieustannej modlitwy, jest najbardziej opuszczoną. Więc dzisiaj Pan Bóg daje nam to słowo, abyśmy na nowo spojrzeli na siebie jako na Jego świątynię. Świątynię, w której jest ołtarz, to moje, to znaczy moje serce, na którym Bóg chce zakrólować, na którym chce być pierwszy, tak jak Najświętszy Sakrament na ołtarzu naszej świątyni. Bóg chce, abym Mu składał w ofierze Jego Syna Jezusa Chrystusa, ale też to wszystko, czym żyję, o czym myślę, co mówię, abym to robił z intencją, nie bezmyślnie, nie na odwal, ale z miłości i dla miłości. A więc to ma sprawić kapłan, miłość obecny w mojej świątyni. Przed ołtarzem ma płonąć kadzidło nieustannej modlitwy, modlitwy uwielbienia, modlitwy dziękczynienia, modlitwy prośby za mnie, ale też za innych. Tak jak słyszeliśmy dziś w Ewangelii, czterech przyniosło sparaliżowanego, czterech.
To jest znak modlitwy wstawienniczej. I ze względu na ich wiarę, tak mówi Ewangelia, Jezus powiedział: odpuszczają ci się twoje winy, nie ze względu na wiarę paralityka, ale ze względu na wiarę tych czterech. A kiedy uzdrowił jego duszę, uzdrowił też jego ciało. Zobaczcie, moc modlitwy. Przed ołtarzem jest lampa przykazań Boga, Jego słowa, lampa przykazań Kościoła. I wreszcie siedmioramienny świecznik Ducha Świętego. Przywołujmy go szczególnie dzisiaj, abyśmy faktycznie stawali się coraz piękniejszą świątynią Boga, coraz świętszą, na wzór Niepokalanej Maryi.